Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak i dziś zapoznamy się z zawartością trzeciej już saszetki Knights. Tym razem wybrałem egzemplarz dość wypchany. Mam osobiście nadzieję w środku znaleźć konia, ponieważ czuję, że jeśli nie znajdę go w tej saszetce, to może się okazać, że nie znajdę go w żadnej z 10 zamówionych. I wysypujemy. Trafił mi się krzyżak z brodą. I dobrze, bo jak się zastanowić, to jeszcze nie miałem wam okazji pokazać żadnej figurki z brodą. Bohater ma całe czarne nóżki, torsik z tradycyjnym i niezbyt skomplikowanym krzyżackim nadrukiem oraz z żelaznymi rękawicami zamiast rąk. Do tego mamy twarzyczkę z brodą. Niestety, jak widzimy, nadruk samej twarzy jest troszeczkę przekrzywiony. I tutaj mamy okazję zaobserwować nietypowy patent stosowany przez Cobi, mianowicie broda jest elementem wczepianym w twarz, czyli twarzy stworzonej do brody, czy też innego tego typu akcesorium jak maski gazowej, nie jesteśmy w stanie użyć w żaden inny sposób. O ile mało to uniwersalne, to prezentuje się całkiem nieźle, oczywiście jeżeli oczka są nadrukowane prosto. No i do tego wszystkiego otrzymujemy porządny krzyżacki hełm. I jako wyposażenie otrzymujemy kolejną prześwietną tarczę. Prześwietną, bo z nadrukiem. Naprawdę nie mogę wyjść z zachwytu, jak Cobi to potrafi porządnie zrobić. No i do tego wszystkiego, żeby nie było tak słodko, otrzymujemy kopię. Mam nadzieję, że to ostatni egzemplarz tej broni, jaki wyciągam z tych saszetek. Choć w sumie niebieskim, rudowłosym rycerzem bym nie pogardził. Reasumując, jeśli nie liczyć delikatnego przesunięcia nadruku na główce ludzika oraz mojej prywatnej awersji do broni, jaką jest kopia, figurka jest naprawdę świetna. Choć nie powiem, spodziewałem się, że będzie to koń. Cóż, przed nami jeszcze 7 saszetek, mam nadzieję, że i rumaka uda nam się wychwycić. To by było na tyle na dzisiaj, my widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się.